Serce. Nasze serce jest silnym mięśniem. Zaopatruje w krew całe ciało, wszystkie organy i komórki, od stóp do głów. Bije przez całe życie bez jednej przerwy. W butelce wody mineralnej jest litr wody. Serce przepompowuje na minutę przez ciało tyle krwi, ile mieści się w pięciu takich butelkach. Aby się z tym uporać, musi wykonywać u osoby dorosłej około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu uderzeń na minutę. U dzieci serce bije jeszcze szybciej. Ale jak dochodzi do nagłego zatrzymania serca? Tak wygląda serce od środka. Aby wiedziało, jak szybko ma bić, otrzymuje impuls elektryczny. Dokładnie tutaj. Wyobraźmy sobie tutaj mały bębenek. To jest główny bębniarz. Gdy uderzy, górna część serca zaczyna się kurczyć. Krew jest pompowana do serca. Ale to nie wszystko. Uderzenie bębenka jeden budzi następny bębenek dwa. Bębenek dwa budzi kilka bębenków równocześnie. Gdy te zabrzmią, dolna część serca kurczy się i krew zostaje przepompowana do ciała i płuc. Teraz znów rozpoczyna pierwszy bębenek i wszystko zaczyna się od nowa. Przy nagłym zatrzymaniu serca wszystkie bębenki zaczynają uderzać naraz. Powoduje to bardzo szybkie ruchy serca, które nie może się już prawidłowo kurczyć i rozkurczać i dlatego nie może pompować krwi. Przy użyciu defibrylatora wytwarzany jest silny impuls elektryczny. Bębenki uciszają się i serce znów może się uspokoić. Migotanie serca ustaje.
Cztery,
Zanim serce znów zacznie pracować, ktoś musi mu pomóc i przez pewien czas pompować krew pacjenta.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
Rytmiczne uciskanie klatki piersiowej pomaga sercu wykonać jego pracę, a sztuczne oddychanie dostarcza tlenu do krwi. Dzięki temu ratownik i lekarz w szpitalu będą mogli udzielić pacjentowi dalszej pomocy i sprawić, żeby jego serce znów biło samodzielnie.